W trzeciej klasie liceum matematyczka zorientowała się, że cały sprawdzian z trygonometrii, której nie mogłem zakumać, ściągnąłem. I wezwała mnie, pokazała mi, że wie, od kogo odpisałem, a potem wpisała taką ocenę, na jaką napisałem i powiedziała: i żyj z tą wiedzą. Dziś w Ewangelii Jezus mówi, że nie mamy żyć prawem oko za oko, ząb za ząb, ale jeśli ktoś nam coś zabiera, to mamy mu oddać jeszcze więcej. Jeżeli ktoś się z nami sądzi, to mamy odpuścić. Jeżeli ktoś nas uderzy w policzek, to mamy nastawić drugi. Wydaje mi się, że Ewangelia nie zachęca do naiwności, że Ewangelia nie każe nam stać się ludźmi miernymi i obojętnymi, ale Ewangelia ukazuje nam sposób do tego, jak docierać do ludzkich serc. Ta matematyczka wtedy mogła wstawić mi jedynkę i prawdopodobnie stękałbym na nią i na to, że głupio wpadłem. Ale poprzez to, że ona w pewien sposób weszła na moją ambicję, na poziom mojego serca, doprowadziła do tego, że pojawiło się zawstydzenie i pojawiła się refleksja nad tym, że zrobiłem źle. Moi drodzy, można oddać wet za wet, można także spróbować uderzyć do czyjegoś serca. Do tego dzisiaj wzywa nas Jezus, do tego zaprasza nas ta Ewangelia.